Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jest to kolejny film z serii siedem dni, siedem posiłków. Tym razem przygotowałam dla Was siedem propozycji kolacji, które po prostu uwielbiam. A jeśli podobają Wam się tego typu filmy i chcecie ich więcej na moim kanale, to zapraszam do subskrypcji oraz zostawienia łapki w górę pod filmem. Pierwszą kolacją będzie coś na ciepło, co po prostu uwielbiam i mogłabym <laughs> jeść dosłownie co drugi dzień. Jest to standardowa szakszuka. Tutaj zaczynam od pokrojenia cebulki w kostkę, a następnie na patelni rozgrzewam oliwę, podsmażam posiekaną cebulkę oraz przeciśnięty przez praskę czosnek, a gdy całość się podsmaży, to dodaję pokrojone pomidory z puszki, do tego sól, pieprz, czosnek granulowany, a także bazylia i całość duszę kilka minut. Następnie na pomidory dodaję jajka, całość przykrywam przykrywką, zmieniam delikatnie moc płyty na troszeczkę niższą i smażę, aż białko będzie ścięte, natomiast żółtko będzie płynne, bo taką wersję najbardziej uwielbiam. Na sam koniec całość sypię posiekanym szczypiorkiem i szakszuka gotowa. Tutaj możecie zobaczyć, jak się prezentuje całe danie i tak jak mówiłam, ja po prostu uwielbiam płynne żółtko. Drugą propozycją będzie sałatka, którą po prostu uwielbiam. Będzie to sałatka a'la Cezar. Tutaj zaczynam od przyprawienia mięsa. Jest to filet z piersi kurczaka pokrojony w kostkę, którego przyprawiam solą, pieprzem, papryką słodką, czosnkiem granulowanym, a także oregano. I całość dokładnie mieszam. Następnie na patelni rozgrzewam tutaj akurat olej rzepakowy, bo oliwa tego dnia mi się skończyła, i podsmażam mięso. Ale generalnie troszeczkę bardziej preferuję smażenie na oliwie. Jest to taki mój ulubiony tłuszcz do smażenia. W międzyczasie, gdy mięso się smaży, to zajmę się robieniem grzanek, czyli tutaj jedną bułkę grahamkę kroję w takie, taką małą kostkę, a następnie układam na papierze do pieczenia i piekę mniej więcej pięć minut w dwustu stopniach, po prostu aby te grzanki były takie fajne, chrupkie. I tutaj dam tylko znać, że tą sałatkę robię z podwójnej porcji. Następnie tutaj kroję, jak widać, pomidora w kostkę. Następnie robię taki bardzo banalny sos. Jest to sos na bazie jogurtu naturalnego z małym dodatkiem majonezu. Do tego czosnek przeciśnięty przez praskę, szczypta soli, troszkę pieprzu, no i całość mieszam i sos do sałatki gotowy. W misce umieszczam porwaną sałatę. Tutaj jest to sałata prosto z działki, także rewelacyjna opcja, za to uwielbiam właśnie tą porę roku, że są warzywa świeże. Do tego dodaję pomidory, a także usmażonego kurczaka, sos jogurtowy i całość bardzo dokładnie mieszam. Tutaj mała uwaga, ja za momencik dodam grzanki do tej sałatki, bo my ją jedliśmy od razu. Natomiast jeśli bierzecie tą sałatkę na wynos, to raczej radziłabym grzanki wziąć w osobny pojemnik i dodać dopiero w momencie jedzenia, bo jeśli dodamy na początku, to one bardzo mocno zmiękną pod wpływem sosu.
Na sam koniec sałatkę jeszcze sypię startym parmezanem, no i w sumie kolejna kolacja gotowa. Tutaj możecie zobaczyć, jak się prezentuje, a jeśli jeszcze jej nie robiliście, to musicie to nadrobić. Jak chodzi o kolację, to nie mogło tutaj zabraknąć pizzy na tortilli. Jest to jedna z moich ulubionych propozycji. Zaczynam tutaj od pokrojenia warzyw, czyli kroję paprykę, pieczarki, następnie kroję drobną mozzarellę. Ja mam tutaj mozzarellę kulkę, ale troszeczkę lepiej by się sprawdziła mozzarella starta, bo mozzarella kulka troszeczkę puszcza wody, przez co gdzieniegdzie ta tortilla robi się miękka. Tortillę smaruję passatą pomidorową, następnie układam właśnie posiekaną mozzarellę, wędlinę z piersi kurczaka, a także warzywa. Całość sypię oregano, jak wiadomo pizza to musi być oregano. Do tego dodaję również kukurydzę konserwową i taką pizzę piekę mniej więcej siedem minut w dwustu stopniach, ale to najlepiej sprawdzać, bo każdy piekarnik jest inny, a pizza jest gotowa wtedy, kiedy jest chrupka. Tylko tak jak mówię, jeśli tutaj użyjecie sera startego mozzarella, tego żółtego, to na pewno wyjdzie Wam bardziej chrupiąca. Następnego dnia miałam mega ochotę na taką klasykę, czyli na kanapki z pastą jajeczną. Jeśli chodzi o dodatki, to tutaj posiekałam szczypiorek, a także pokroiłam ogórka świeżego. Następnie zabieram się za obranie ugotowanych na twardo jajek. Gotowe ugotowane jajka umieszczam w misce, następnie rozdrabniam je widelcem. Możecie to również zrobić za pomocą blendera, po prostu zależy, jaką pastę bardziej lubicie. Jeśli to ma być taka gładka pasta, no to zdecydowanie lepiej tutaj sprawdzi się blender. <laughs> Natomiast jeśli może być taka jak u mnie, no to można to zrobić widelcem. I do jajek dodaję jogurt naturalny, majonez lekki, sól, pieprz oraz szczypiorek. Całość bardzo dokładnie zagniatam. Bułkę grahamkę smaruję gotową pastą, następnie układam pokrojonego ogórka i całość jeszcze sypię posiekanym szczypiorkiem, no bo jak wiadomo, im więcej warzyw, tym lepiej. I tutaj jest taka dosłownie klasyka, ale klasyka zawsze się obroni. Następna propozycja kolacji na ciepło to jest jedna z moich ulubionych sałatek ryżowych. Mogłabym ją jeść dosłownie codziennie. Jest to sałatka ryżowa a la sushi z krewetkami. Tutaj na początku oczyszczam krewetki, ja już tutaj mam je oczyszczone. Następnie przyprawiam je solą, pieprzem, czosnkiem granulowanym, a także papryką słodką. Gdy krewetki już są przyprawione, wymieszane, to zajmuję się pokrojeniem warzyw, czyli tutaj kroję szczypiorek, paprykę, a także za momencik pokroję awokado. Zobaczcie tylko, jak to awokado idealnie wygląda. Ja tutaj również robię podwójną porcję tej sałatki, także użyję sobie całego awokado i tak samo całego opakowania krewetek.
Na patelni rozgrzewam oliwę. Tutaj już się zaopatrzyłam w oliwę tego dnia. <laughs> A następnie smażę krewetki. Jeśli chodzi o smażenie krewetek, to ja wiem, że niektórzy mówią, żeby smażyć je dosłownie trzy minuty, ale ja przyznaję, że mi znacznie bardziej smakują takie krewetki mocniej przysmażone, więc po prostu smażę je dłużej. Do miski dodaję ugotowany ryż. Jak widać, jest to jeszcze ciepły ryż, a to z tego względu, że do niego dodaję serek śmietankowy. I pod wpływem tego ciepła ten serek śmietankowy się fajnie rozpuszcza, przez co jest na całej objętości tego ryżu. Do tego dodaję krewetki, pokrojone warzywa oraz pokrojone awokado, dwie łyżki sosu sojowego, ja po prostu uwielbiam sos sojowy. Do tego dodam również kilka kropel sriraczy. No dobra, może przesadziłam z tym, że to są krople. <laughs> Troszeczkę sriraczy, ale jeśli nie lubicie pikantnej wersji, to zdecydowanie to pomińcie. Całą sałatkę mieszam, a następnie przekładam do miski i kolacja jest gotowa. Być może nie wygląda jakoś oszałamiająco ta sałatka, ale wierzcie mi na słowo, że jeśli lubicie sushi, to jest to genialna propozycja i jest to jedna z moich ulubionych propozycji. Następnego dnia miałam do wykorzystania jeszcze jedno awokado, więc stwierdziłam, że tutaj będzie taki pyszny wrap z guacamole z jajecznicą i zaczynam od zrobienia guacamole, czyli awokado rozdrabniam widelcem, dodaję szczyptę soli, szczyptę pieprzu oraz sok z cytryny, do tego posiekana natka pietruszki, ale oczywiście może to również być kolendra. I ja tutaj zapomniałam dodać posiekanej czerwonej cebulki, która robi super smak w tym guacamole, także jeśli wy będziecie robić, to zdecydowanie nie zapominajcie o tym. Następnie na patelni rozgrzewam oliwę, a także smażę jajecznicę. Na tortillę wykładam gotowe guacamole, następnie układam warzywa. Jak wiadomo, im więcej warzyw, tym lepiej, czyli u mnie jest to sałata, rukola oraz pokrojony wcześniej pomidor. Na to również układam jajecznicę. No a jak wiadomo, jajecznicę bardzo lubi się z keczupem, więc dodałam tutaj taki <laughs> mały dodatek keczupu. No i tortilla w sumie prawie gotowa, pozostało jedynie ją zwinąć. I tak się prezentuje kolejna propozycja kolacji. Następną propozycją będzie super szybka i naprawdę przepyszna pasta z tuńczyka, która idealnie nadaje się na kanapki. Zaczynam tutaj od pokrojenia ogórka kiszonego, a także posiekania szczypiorku. Następnie do miski dodaję tuńczyka w sosie własnym i do tego dodaję tym razem serek śmietankowy. Zazwyczaj robiłam wersję z jogurtem i z małym dodatkiem majonezu, natomiast tutaj chciałam coś pozmieniać, dlatego dodałam serek śmietankowy, do tego troszkę soli, pieprzu. Następnie dodaję wcześniej pokrojonego ogórka, a także posiekany szczypiorek, a także kukurydzę konserwową i całość dokładnie zagniatam i pasta jest gotowa. Taką gotową pastą smaruję bułkę grahamkę i wierzcie mi na słowo, ona jest tak smaczna, że nawet mój narzeczony, który w teorii nie lubi tuńczyka, tą pastę po prostu uwielbia.
I to by było wszystko w dzisiejszym filmie. Dajcie koniecznie znać, czy znaleźliście tutaj jakiś przepis dla siebie. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję, bo naprawdę bardzo dobrze to wpływa na rozwój kanału. Tymczasem ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku.